Wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, aby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z rodu i domu Dawida, aby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania, porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Módlmy się. Panie Boże, Twoje słowo uświęca wszystko. Prosimy Cię, pobłogosław ten opłatek, którym będziemy się dzielić, składając sobie życzenia, to wspólne nasze spotkanie świąteczne, posiłek, który będziemy spożywać, i spraw, aby w naszych domach, rodzinach zapanowała zgoda i pokój przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Opłatki w dłoń i życzenia. A ja w imieniu klasztoru tutaj serdecznie chcę wszystkim podziękować z tej okazji za pracę, za to wszystko, co robicie tutaj naszej wspólnoty, za tą troskę o groby naszych współbraci.
Bóg zapłać.
Ojciec Fabian też prosił, aby przekazać te słowa wdzięczności i dobrych życzeń dla waszych rodzin. I zawsze jesteście tu mile widziani, a brat Stefan to tylko może potwierdzić, że otwiera dla was swoje serce i ręce. Wszystkiego dobrego.